Nie mogę wyjść z domu, bo na zewnątrz jest bardzo dużo pszczół i Pimpek, ty z nimi walczysz!
Pomocy, Luczek, muszę je zniszczyć, tych pszczół jest tutaj za dużo!
Tylko nie zostań ukąszony, bo może się to źle skończyć. Czekaj, znajdę jakiś mieczyk i zaraz rozwalę je z tobą. Tak, i wziąć mieczyk ze skrzynki, ale chwilę, tu jest jakaś pszczółka. O nie, co ja mam z nią zrobić?
Jak tam pomożesz mi w końcu rozwalić te pszczoły, czy sama je bić?
Tak, już ci pomogę, tylko chwilę. Ta pszczółka rzuca mi kości, ona chyba nie jest taka zła. Ej, chwilę, ona chyba chce mi coś powiedzieć i chce, żebym za nią poszedł. No dobra.
Ej, co ty robisz z tą pszczołą? Chyba ją rozwalasz!
Tak, mam mieczyk, Pimpek, właśnie ją w tym momencie idę pokonać. Coś tam widzę, tu jest coś z miodku. Ty mi, pszczółko, chcesz coś powiedzieć? Ej, wydaje mi się, że tak. I chwilę, pszczoły w spokoju zbierały sobie miodek. Ej, to jesteś ty! To jest troszeczkę dziwne, że ja gadam z pszczółką. I chwilę, aż nagle ktoś zaczął je zabijać. I tu są pszczoły nabite na mieczyk. Ona chyba jest bardzo smutna, ale kto ci to robił? My tylko was pokonujemy, bo wy napadliście nasze domki, tak? Dlatego tak robimy. A dalej tutaj pisze, że i zaczął podpalać ul pszczół. O nie, tu była jakaś zła osoba. I tu wydaje się być jakiś horror. Ja nigdy bym nie podpalał ul pszczół, bo pszczółki sobie też mogą żyć. I potem zaczął je łapać i wsadzać w klatkę. Co to jest? Chwilę i okazał się, że to był czerwony piesek. Nie, co to Pimpek był niby? Ona chyba to potwierdza. Nie no, wiesz co, ja ci nie wierzę. Pimpek nas chroni przed tymi pszczołami, bo one atakują nasze domki, wiesz? To chwileczkę, ona chce, żebym czytał dalej. Królowa wysłała armię, żeby go powstrzymać. A to dlatego niby. Ale wiesz co, pszczółko, ja ci chyba nie wierzę. Nie mam wystarczających dowodów, że on to zrobił. Naprawdę, co ja mam niby zrobić? Musimy pokonać te pszczółki. Co tu pisze? Proszę porozmawiaj z nim, aby tego nie robił. No dobra, w sumie jeżeli on naprawdę zabijał wszystkie pszczoły, to poczekaj. Ja pójdę teraz z nim o tym porozmawiać.
Jeszcze te dwie pszczółki i gotowe! O, zniszczyłem je wszystkie!
O nie, jak one wyglądają. Zostaw je, ty nie widzisz, jak one cierpią.
Aha, nie, muszę zabić wszystkie pszczoły!
Czy ty przypadkiem nie więzisz tych pszczół w swoim domku?
Podwiedziałeś, chodź, pokażę ci!
Nie, dlaczego ty to robisz? To jest obrzydliwe, Pimpek, dlatego te pszczoły wszystkie nienawidzą twojego domku. Ja już wiem, czemu tak się dzieje.
Ale one gryzą, Luczek! O, trzeba je wszystkie pokonać, chodź, musimy je spalić!
Nie, Pimpek, sorry, ja tego nie zrobię. Wiesz co, naprawdę nie wiem, dlaczego ty tak robisz. Niestety, Pimpek dalej będzie zabijać te pszczoły. Co my mamy zrobić teraz? Tutaj pisze, chodź do ulu, porozmawiasz z królową pszczół, ona tak wygląda. O, widzowie, ja nigdy nie byłem w ulu. Widzę ślady zniszczonych ulów i jakieś pszczółki zabite. Czy to zrobił Pimpek? O nie, to jest takie smutne i tam jest więcej pszczół. O, czy one mnie nie pogryzą?
Faktycznie, tu jest wszystko rozwalone. Biedny Pimpek, co on tutaj zrobił? Te ule są wyrwane z drzewa, a tutaj z przodu widzę ul, do którego chyba mamy się udać, tak, pszczółko? Tylko chwilę, jak ja mam tam wejść? Ja jestem przecież pieskiem, ja tutaj nie wejdę. Skrzynka, chwileczkę i tu jest jakaś perełka. Ej, czyli ja w tym momencie muszę rzucić perłę do ulu. Uwaga, po! Jestem w środku i chwilę naprawdę w ulu. Ile tutaj jest pszczółek? Czy ja mogę w ogóle tutaj do nich się odzywać? Nigdy tutaj nie byłem. A na dole widzę jakieś dalsze przejście i chwilę, tutaj są pszczoły, które chyba są rehabilitowane w szpitalu takim w ulu. To jest takie smutne. A słyszę więcej jeszcze pszczółek. Tak, one sobie tutaj mieszkają i wszystkie się na mnie patrzą. Cześć pszczółki, ja jestem tylko pieskiem, <laughs> tylko tym niebieskim, nie czerwonym, bo wiecie, czerwony piesek jest niedobry. Jo, ile tutaj jest miodu, to mi się podoba, naprawdę. A z przodu jest pokój królowej pszczół, chyba ja tam muszę wejść. Tak, pszczółki, kibicujcie mi, ja jestem dobrym pieskiem. Nie chcę wcale nic wam zrobić, nie kujcie mnie naprawdę. Dobra, chyba wejdę tutaj i chwilę, czy przede mną jest królowa pszczół?
A kogo my tutaj mamy? Niebieski piesek. O nie, czy ty też chcesz nas urządlić?
O. Nie, ja nie chcę was urządlić ani zabić, naprawdę, ja przyszedłem tutaj, ja tylko uwielbiam kości, tak, ja nie lubię niszczyć uli i w ogóle wasz ul jest najlepszy na świecie.
Tak, słyszałam to, ale żeby mieć pewność, musisz napić się miodku.
O. Co? Napić się miodku? Tak, ja na pewno się napiję, bo szanuję was, pszczółki. Tak, gul, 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 czekaj, ja muszę się napić, tylko dobra i jestem.
Lubisz ten miodek? Smakuje ci?
Tak, bardzo, naprawdę, co ja mam zrobić, żeby mój kolega nie był taki zły w stosunku do pszczółek? Ja nie mam z wami problemu.
Widzisz, ile on naszych pszczółek próbował zabić? Przez nie one są zranione.
O.
<laughs> Co ja mam zrobić?
Nie wiem, naprawdę, pani pszczółko królowo, ja nic nie zrobię, nawet są pszczółki na wózkach inwalidzkich, sorry, ja naprawdę nie chciałem.
Skoro nie możesz porozmawiać ze swoim kolegą, to musisz się nam odwdzięczyć. Może zamienisz się w pszczółkę i wtedy na pewno będzie chciał z tobą porozmawiać.
Ja w pszczółkę, ale chwileczkę, ja nie chcę być pszczołą, jak to? Przecież ja nienawidzę kwiatków i w ogóle nie umiem latać, co to ma być?
Zostaniesz pszczółką albo cię urządlimy, a tego byś nie chciał.
O.
No już, chodź tutaj.
Ej, faktycznie ona ma takie wielkie żądło. Dobra, chyba wejdę tutaj i będę musiał, widzowie, zostać pszczołą. Co to ma być? Dobra, i na początku mamy pierwszy wybór. Czy żółty kolor, czy niebieski? Ja nie mogę mieć innego koloru niż niebieski, bo to jest mój ulubiony.
O czym ty mówisz? No już, patrz, jaki miodek jest super.
O.
Wybierz kolor żółty.
Żółty, no dobra, widzowie, muszę naprawdę Pimpka przekonać, więc chwileczkę, teraz zamieniam się w pszczołę i chwilę, jestem teraz żółtym pieskiem, no co, ja nawet nie wyglądam jak pszczoła.
Bardzo fajnie wyglądasz, prawie jak miodek, ale super.
O. Tak, bardzo w sumie zaczynam lubić miód. Ej, widzowie, to jest akurat dosyć spoko. Czy ja naprawdę zamieniam się w miodek? Nie no, ja wolę moje kości jeszcze.
No dawaj, wybierz tutaj, Zostanie pszczółką, tylko teraz chcesz mieć rączki takie normalne, czy może skrzydełka?
Skrzydła czy ręce? Ja z moimi rękoma trzymam wszystko. Widzicie to na przykład kości i w ogóle. Ale chwilę, skoro mam być pszczołą, to muszę wybrać te oto skrzydła. Wybieram je. I czuję się jakoś dziwnie. Chwilę, co się stało z moimi rękami? Ja zaczynam mieć tutaj skrzydła.
Tak, bardzo dobrze, jeszcze nie potrafisz latać, ale za to masz takie super skrzydełka.
Nie. O, czekaj, spróbuję. O, podskakuję, ale chwilę, one jeszcze mi się nie ruszają.
Bo nie jesteś pszczółką, ale jak teraz dalej wybierzesz zamianę pszczoły, to na pewno będziesz umieć latać.
No dobra, królowo, muszę to zrobić. Czy chcę mieć moją twarz, czyli tą, którą mam teraz, tylko żółtą, czy może taką pszczoły? O, to może być problematyczne.
No pewnie, że pszczółki to jest najważniejsza zamiana, wybierz to no już!
O, no dobra, wybieram i chwilę, jak ja wyglądam. A, co jest z moją głową? Ja mam głowę pszczoły!
Ale śliczny jesteś, wyglądasz prawie jak pszczółka, tylko twoje ciało jeszcze nie jest zamienione.
O. No właśnie, i chwileczkę, czy ja chcę mieć moje nogi niebieskie albo takie żółte, jakie mam teraz, czy może takie pszczółki, co to jest?
Tak, wybierz sobie te nogi pszczółki, one są takie malutkie, ale każda pszczółka to ma.
Ej, widzę, one są tutaj w tym miejscu, pod twoim ciałem. Dobra, w takim razie pum, wybieram to i chwilę, jestem pszczołą!
Tak, o to właśnie chodzi! Jesteś już normalną pszczółką, ale teraz możesz wybrać, czy chcesz być normalną pszczółką albo taką.
Ej, faktycznie, czyli albo niebieską, taką w sumie prawie jak ja, albo tą żółtą. Wiecie co, ta żółta mi się nie podoba, sorry, ale ja chcę wybrać taką i chwilę zaczynam czuć się lepiej. Ty, jak ja wyglądam śmiesznie, ja naprawdę jestem pszczółką.
Tak, jesteś pszczółką i teraz możesz wszystkich ugryźć, o to chodzi!
O. Tak, serio? Czyli w takim razie, czekaj, czy ja w ogóle mogę latać? Spróbowałbym wejść jeszcze troszeczkę wyżej i czekaj, może stąd skoczę, co ty na to?
Tak, spróbuj latać, ty na pewno będziesz potrafić to robić.
Dobra, w takim razie uwaga, spróbuję i... O nie, spadłem, ale czekaj, może w takim razie gdzieś z wyższej wysokości będę latać.
Nie, poczekaj, ja ci tutaj dam miodek, bo może musisz teraz nabrać energii, żeby tutaj wypić dużo tego i wtedy będziesz mógł latać.
Nie, czekaj, ja jestem normalnie najlepszą pszczółką, ja to zrobię. Dlatego teraz skoczę i uwaga, królowo pszczół, będę latać. O, i chwilę, nie udaje mi się.
Nie, uważaj, pszczółko, co ty robisz?
O.
Musisz dużo miodku wypić i pamiętaj, że musisz też urządlić swojego kolegę.
Serio urządlić Pimpka? Po co? Żeby on stał się też pszczołą?
Dokładnie i wtedy pozna, jak to jest być taką małą pszczółką, którą zabija.
No dobra, to jest bardzo dobry pomysł. Chwileczkę, ja w tym momencie w takim razie gul, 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 wypiję miodek i chwilę, czy ja teraz będę latać?
Na pewno jesteś teraz taką silną pszczółką.
O, Dobra, w takim razie bum, jeszcze bardziej tego piję, tak i chwileczkę, teraz spróbuję sobie wejść na górę i spróbować polecieć. Tak, zobacz, udaje mi się, ja normalnie latam!
Gratulacje, o to chodzi!
Woohoo!
Bardzo ładnie, pszczółko, Już chyba nauczyłam cię wszystkiego.
O.
Teraz możesz sobie super latać jak każdy z nas.
No dobra, w takim razie idę teraz ukuć Pimpka, żeby on też stał się pszczołą i powiem mu, żeby nigdy więcej tego nie robił. Dobra, w takim razie wychodzę i pójdę do Pimpka prosto z tego ulu. Zobaczcie, wszystkie pszczoły się na mnie patrzą. Tak, za chwilę będzie kolejna pszczółka, czyli czerwona, tylko muszę go urządlić, więc muszę podlecieć bardzo blisko jego domku. Tak, widzę, on tam pokonał wszystkie pszczoły.
O, te głupie pszczoły, jak ja ich nienawidzę! Może je teraz usmażę na ogniu!
O.
<laughs>
Nie no, jak on to zrobi, to ja naprawdę się popłaczę, widzowie, przecież pszczółki są takie ekstra. Ja sobie usiądę na jego domku i popatrzę, co robi.
Pszczółko, muszę cię usmażyć! O tak, już, pal się w tej chwili!
O. Nie, biedna pszczółka. O nie, muszę z Pimpkiem porozmawiać. Stop, nie możesz tego robić, patrz, tutaj jest Luczek pszczółka.
Czekaj, co to niby ma być? Co to jest za niebieska pszczoła? Pierwszy raz to widzę!
Pimpek, nie możesz już więcej żądlić tych pszczółek, bo one są naszymi przyjaciółmi, one płaczą bardzo.
Luczek, to jesteś ty?
Tak.
Jakim cudem ty zostałeś pszczołą? O nie, czy ja muszę cię w takim razie pokonać?
Nie, nie, ja Pimpek teraz muszę ciebie ukuć, żebyś ty też stał się pszczółką, będziesz wyglądać jak ja.
Sekunda, chcesz mnie urządzić, żebym został pszczołą?
O.
Nigdy w życiu! A nie, zostaw mnie!
No, patrzcie, to Pimpek ucieka, a ja w tym momencie szybko zejdę sobie na dół i uratuję wszystkie pszczółki, żeby one odleciały sobie stąd i oczywiście nie będziemy więcej już ich więzić.
Co ty robisz? Zamień się w normalną osobę, czemu jesteś pszczołą?
O. Sorry, ale ja kocham pszczoły, one muszą uciec, zrobię im dziurę tutaj w ścianie. Uciekajcie, patrzcie, tutaj będziecie mieli wyjście.
Nie, co ty robisz? Czemu pozwalasz tym pszczołom uciec? O nie, chodźcie tu pszczoły, ja mam lawę, zaraz na nich to wyleję i one zginą!
Tak. O. Nie, nie mogę ci na to pozwolić, teraz cię urządlę, chodź tutaj!
Nie, nie pozwolę ci na to!
<laughs>
Ja mam perełki i mogę teraz uciekać, a od tej głupiej pszczoły!
O. Nigdy nie uciekniesz przed pszczółkami, musisz poznać, jaki to jest ból być pszczółką. Chwilę, chyba cię urządliłem raz tylko.
O nie, to mnie trochę boli, ale ja w ciebie strzelam tym!
O.
O nie, czekaj, to nic nie działa!
O.
O nie, jak mnie jeszcze raz urządlisz, to się będę tak źle czuł!
Tak, bardzo dobrze, czekaj chwilę, pum, urządliłem cię, Pimpek, tak.
Luczek, chwila, czemu zostałem pszczółką?
O. <laughs> Haha, jak ty śmiesznie wyglądasz, jesteśmy obydwoje dwoma pszczółkami.
Ej, co ty mi zrobiłeś? Nie, ja chcę być normalną osobą, czemu jestem pszczółką? To przez ciebie!
O. Nie no, Pimpek, właśnie bycie pszczółką jest epickie. Zobacz, możemy sobie latać bardzo wysoko i zwiedzać cały świat, a na dodatek możemy sobie zbierać na przykład takie mleczyki.
Ej, w sumie masz rację, życie pszczółki nie jest w sumie aż takie złe, ale nie wiem, w sumie i tak ja bardzo nie lubiałem pszczółek, jak byłem pieskiem.
<laughs> No właśnie, patrz, co ty im robiłeś. W twoim domku jest pełno zabitych pszczół, które pokonałeś.
O nie, przepraszam, ja nie chciałem, nie wiedziałem, że pszczółki są takie małe i słodziutkie. Myślałem, że chciały mnie ugryźć.
A ja wiem, co zrobiłeś, chodź za mną, pokażę ci teraz ul pszczół, on jest w tym miejscu, ty wszystko tutaj poniszczyłeś, te biedne pszczółki, wiesz?
Nie, przepraszam was, pszczółki, nie chciałem tego zrobić. Mam nadzieję, że nie będą na mnie złe.
No właśnie, nie wiem, Pimpek, wydaje mi się, że teraz musimy wejść tutaj do środka, dawaj do tego ulu, uwaga, wlatujemy! I teraz muszę powiedzieć królowej pszczół, że zostałeś zamieniony.
No nie, może lepiej do niej nie idźmy. A ja się boję, że zrobi mi krzywdę.
Tak, to ty zrobiłeś krzywdę tym pszczółkom, dawaj, chodź do królowej, tak, królowo, zobacz, już zamieniłem mojego kolegę.
Bardzo dobrze, że zabijałeś tego pieska w pszczołę. Teraz masz nie zabijać inne pszczółki, rozumiemy się?
No tak, królowo, my tutaj będziemy mieszkać sobie w tym ulu, co ty na to?
Jak chcecie, możecie sobie zrobić własny pokoik, tylko pamiętajcie, żeby być grzeczni.
No jasne, dawaj, Pimpek, w takim razie pójdziemy sobie tutaj i wybierzemy jakieś miejsce, zrobimy sobie nasz pokój normalnie w ulu, czaisz to?
Ale super, nie no, jak ja się cieszę, że ta królowa pszczół była dla mnie taka miła. Nawet możemy tutaj zamieszkać.
No właśnie, zróbmy sobie jakieś pomieszczonko tutaj, zobacz, Pimpek, i co, bycie pszczołą chyba nie jest takie złe, co?
Tak, ja przepraszam wszystkie pszczoły, które musiałem przez przypadek uderzyć. <laughs> Nie wiedziałem, że ich to aż tak bolało.
No tak, wiesz co, ja chyba na zawsze zostanę już pszczółką i będziemy mieszkać w tym ulu.